Prezentuję gołębia o numerze 1207. To jest pełna córka właśnie z brata matki Eliota, czyli gołębia 5239. Gołębie z tego samca i z tej samicy 236, one bardzo, bardzo lubią siadać jako pierwsze. A dowodem tego jest to, że u mojego kolegi Marcina, pana Marcina Bochynka, gołąb z tego samca siada pierwszy, trzeci i czwarty na oddział i to na dużo gołębi. Ta samica w tym roku też ma pierwszy konkurs i jej brat na gołębniku moim w domu też ma pierwszy konkurs. Także to są gołębie, które naprawdę lubią siadać szybko. Także gorąco polecam. Super gołąb w sporcie i na pewno będzie super w hodowli. No, samica na piątkę na pewno. Ona siadła nie tylko pierwsza, bo i siadła z Emdem 25, z Lerte czwarta, także super, super gołąb i nie boi, tak jak wszystkie gołębie z tej linii czterech jedynek, one się nie boją żadnego dystansu. Naprawdę polecam, super gołąb.